Jest z nami Magda Mieśnik, która jest współautorką książki Kwaśne jabłka o przemocy wobec dzieci. Dzień dobry, Magdo.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Tematy, którymi się zajmujesz, bo to nie jest pierwsza książka, którą stworzyłaś, którą współtworzyłaś, bo tych tematów jest wiele, o operacjach plastycznych, o na przykład 2022 rok to Jesionka dla trupa, 2021 to seksualne życie Polaków, 2020 to prostytutki, tajemnice płatnej miłości, więc dotykasz mocnych tematów, ale dzisiaj szczególnie o tej przemocy chcielibyśmy porozmawiać. I dlaczego w ogóle postanowiłaś się tym tematem zająć?
Dlatego, że miałam wyrzuty sumienia, bo byłam na spotkaniu ze znajomymi, którzy wszyscy byli rodzicami. Mieliśmy dzieci w podobnym wieku 5-8 lat. No i wiadomo, rozmawialiśmy o problemach wobec dzieci i nagle jedna mama powiedziała: wiecie, jak ja sobie ze swoim nie radzę, to mu daję klapsa jednego, drugiego i on się uspokaja. Zapadła cisza i nikt nic nie powiedział. Ja też się nie odezwałam. Wróciłam do domu i tak mnie to dręczyło, że nie mogłam sobie z tym poradzić. Że nikt się nie odezwał, nikt nie zareagował, ona tak po prostu lekko rzuciła, że bije swoje dziecko. I później w krótkim czasie w mediach trafiłam na informację, że rodzice zakatowali dwuletnią dziewczynkę, że 11-tygodniowy chłopiec trafił do szpitala i wkrótce zmarł. No i stwierdziłam, że musimy się temu przyjrzeć, jak to jest, że mamy 2024 rok, a we własnych domach są zabijane dzieci.
Bardzo mocny temat. Poza tym, że zajęłaś się różnymi historiami, te historie i o nich właściwie opowiadasz również w tej książce, to temat pomocy takim ofiarom nieletnim w Polsce to też jest bardzo trudny temat, bo nie jest ona oczywista i nie jest łatwa. Jak wygląda system pomocowy właśnie najmłodszym?
No niestety wygląda bardzo, bardzo źle i tak naprawdę na każdym etapie ten system dzieci zawodzi. Zaczynając od pracowników pomocy społecznej, tam naprawdę pracuje wielu ludzi z pasją, ale jest też dużo osób, które są już wypalone, znieczulone tymi tragediami, z którymi stykają się na co dzień. No i zdarza im się przegapić jakieś nieszczęście. Tak było na przykład w przypadku Kamilka z Częstochowy, którego los śledziła cała Polska. Wiele tygodni leżał w szpitalu i niestety zmarł po tym, jak został pobity przez ojczyma. Szpitale też nie radzą sobie najlepiej, bo takie dzieci, które trafiają tam skatowane, mimo że są już wyleczone, to przebywają tam wiele miesięcy, nawet do roku. Jeden z bohaterów naszej książki, neurochirurg dziecięcy profesor Stanisław Kwiatkowski, mówi, że gdy trafia do niego skatowane dziecko, to oni je wyleczą w 2-3 miesiące, a ono potem tam przebywa wiele, wiele miesięcy, dlatego że sąd rodzinny działa bardzo powoli i zanim ustali, jaka kolejna osoba powinna się zająć tym dzieckiem, bo rodzice są na przykład w areszcie, mija wiele miesięcy i to dziecko jest praktycznie bezdomne.
Skąd, gdzie szukaliście historii tych dzieci?
Tak naprawdę wszędzie, począwszy od spraw opisanych w mediach, ale także rozmawiając z kolejnymi ekspertami, psychologami dziecięcymi, terapeutami traumy, oni nam też podsuwali różne historie, z którymi sami się zetknęli. I tak na nie trafialiśmy. Zależało nam na tym, żeby przedstawić je ze wszystkich stron jak najdogłębniej, więc czytaliśmy akta sądowe, rozmawialiśmy z osobami związanymi ze sprawą, by pokazać wszystkie strony każdej sprawy.
A czy mówienie o tym, że przysłowiowy klaps, jest porównywanie tego z katowaniem dzieci i z jakąś wybitną agresją, to nie jest jakieś uproszczenie? No, umówmy się, na pewno wielu z naszych widzów w latach młodości doświadczyło jakichś kar od rodziców. No, nie wiem. Nie mówię, że mnie rodzice bili, jak byłem dzieckiem, ale zdarzyło mi się dostać klapsa w tyłek i nie sądzę, żeby to jakoś wpłynęło traumatycznie na moje życie.
Po pierwsze, klapsy, które są przemocą, są zabronione w Polsce od 2010 roku i nie można uderzyć dziecka w żaden sposób, nie można go skrzywdzić.
No rozumiem, ale to wcześniej można było i wcześniej było okej, tak?
Nie, po prostu wcześniej nie mieliśmy takiego prawa. Postawy Polaków cały czas się zmieniają i dzięki temu, że te przepisy zostały zmienione, coraz mniejszy jest odsetek ludzi, którzy te klapsy popierają. Psychologowie, którzy mają...
Ja nie mówię, że popieram, ja się pytam po prostu, czy to nie jest uproszczenie, że od klapsu jest klaps i katowanie od razu stawiane w jednej linii, no to jest...
Rozmawialiśmy z wieloma psychologami, terapeutami traumy, którzy badają klapsy, badają przemoc wobec dzieci. Nie ma żadnych badań na świecie, które potwierdzają, że klaps jest wychowawczy, że przyniesie cokolwiek dobrego.
A badania, które potwierdzają, że nie jest, są?
On da rozładować emocje tylko rodzicom i na tym się skończy. Dziecko zaboli, popłacze, uspokoi się czasem, czasem nie, ale to jest tylko rozładowanie emocji. Klaps nie przyniesie nic dobrego nikomu, a co więcej, może spowodować, że to dziecko w przyszłości będzie miało jakąś ukrytą traumę.
No tak, to znaczy...
To, że ty akurat byłeś karany w dzieciństwie.
No nie, no ja myślę, że nie jestem jedynym przypadkiem na świecie, no.
Jasne, ja też od mamy dostałam klapsa i też sądzę, że to nie zmieniło, ale czy to jest dobre?
I co, to zmieniło pani życie na całe życie?
Czy uderzenie dziecka jest dobre?
No nie, nie mówię, że to jest dobre, ale ja nie mówię, żeby stawiać klaps w jednym rzędzie z katowaniem dzieci.
Ale absolutnie nie stawiam...
No ale to w jednym zdaniu pani powiedziała na dzień dobry, że były klapsy i dzieci są katowane.
Nieprawda.
Nie, ale rzeczywiście...
Przemoc ma wiele odcieni. Nawet zaniedbanie jest przemocą.
No ale myślę, że nawet bez uderzenia można być przemocowcem i naubliżać dziecku.
W tej chwili przed warszawskim sądem toczy się sprawa, gdzie dwójka, matka i jej partner są oskarżeni o zabójstwo dziecka tylko dlatego, że je zaniedbali.
Nie.
Według polskiego prawa zaniedbanie też może być zabójstwem.
A w drugą stronę przemoc też funkcjonuje, że dzieci przemocowe wobec rodziców? Też tak jest? Czy takich przypadków nie bierzemy pod uwagę?
No, nie badałam takich historii, może się to zdarza.
No zakładam, dziecko jest Ekstremalnie niegrzeczne, rodzice go nie karzą w żaden sposób, no bo nie można ani klapsem, ani przemocą wokabularną go skarać, czyli nie można mu zwrócić gruntownej uwagi.
No.
No i to dziecko tak się rozwija i jakby zaczyna terroryzować rodziców.
No nie upraszczajmy, że nie można zwrócić uwagi. No co innego krzyk, a co innego zwrócenie uwagi.
No jak możemy upraszczać, że od klapsa jest do katowania, to możemy upraszczać drugą stronę chyba, nie?
No ale trochę teraz się czepiamy jakiegoś słowa, bo bardziej jakby ja tego klapsa odebrałam w formie takiej, że kiedy przebywasz ze znajomymi, ktoś mówi, że walnę znaczy klapsa dam jednego, dam drugiego, dam trzeciego, dziecko się w końcu uspokoi.
Absolutnie nie.
To myślę, że to bardziej chodziło o inspirację do tego, by się zająć tematem ogólnie przemocy, a nie tego, że klaps jest traktowany tak samo jak rzeczywista przemoc fizyczna albo psychiczna.
No dlatego pytam, czy to nie jest uproszczenie no, pewnego rodzaju.
No, w jakiś sposób uproszczenie takie, że po prostu padło jedno zdanie po drugim, ale totalnie jakby ja oddzielam granicą
Nie,
Nie, bo żeby nie było, że rodzice, którym zdarzyło się na przykład skarcić swoje dziecko, teraz będą czuli się, że są zbrodniarzami nagle, no
sytuację. Że są od razu zbrodniarzami. Nie, no a
nie są
bo to chyba nie o to chodzi.
tutaj chyba każdy się z nas zgadza, że nie.
zbrodniarzami, ale jest to zabronione w Polsce. No nie można bić dzieci. Jest to szkodliwe dla nich, może się to wiązać z traumą w przyszłości i jest dowiedzione naukowo, są na to badania, że przemoc zostawia ślady w mózgu, widać to na obrazowaniu u dorosłych ludzi oraz jest dowiedzione naukowo, że osoby, które były bite w dzieciństwie, mogą w przyszłości dużo częściej bić swoje dzieci. Czyli bici biją w przyszłości.
No i takiego klapsa można też tak samo podciągnąć pod sytuację, kiedy chwyci się dziecko mocniej za rękę i się szarpnie tym dzieckiem.
A nie bici nie biją. Czy to jest też dowiedzione, że nie bici nie biją?
No.
Mówimy o przemocy.
No właśnie, mówię, czy brak przemocy powoduje potem brak przemocy w życiu dorosłym, czyli te dzieci, które są niekarcone, niebite, czy one wyrastają na wspaniałych obywateli, którzy...
Dużo częściej,
Zobacz na mnie, ja nie byłam nigdy uderzona i nigdy nie dostałam klapsa.
jak wynika z badań ekspertów, dużo
Nie wierzę, że nie dostałaś nigdy
Zobacz,
częściej w
klapsa.
nie dostałam klapsa.
przyszłości osoby bite są sprawcami przemocy. Jest to dowiedzione.
Okej.
Niemniej jakby pogadajmy o tym, co rzeczywiście jest poważnym problemem. Nie klaps, bo klaps, tak jak powiedziałaś, nie ma dobrego wpływu na nikogo tak naprawdę i nie powinien być praktykowany, absolutnie nie.
Jest zakazany przede wszystkim.
Zdarzają się rodzice, którzy to zrobią, ale też nie chcemy, żeby ktoś pomyślał, że jeśli dał kiedyś lekkiego klapsa dziecku, to w tym momencie jest zbrodniarzem, bo tu chodzi o sytuacje, które rzeczywiście są...
Nie nazywamy nikogo zbrodniarzem.
Dokładnie, ale możemy pogadać o sytuacjach, w których rzeczywiście na naszych oczach albo za naszą ścianą dzieje się sytuacja, którą słyszymy, którą wiemy, którą widzimy, zauważamy na ulicach, czyli na przykład to, że dziecko ewidentnie jest ofiarą przemocy w rodzinie. I pytanie dla kogoś, kto mieszka obok takiej sytuacji, jak on powinien zareagować, bo ja myślę, że jedna rzecz to są oczywiście służby i placówki, które działają w imię tego dobra dziecka, które czasami nie wiedzą o tym, że coś się dzieje i trudne byłoby zweryfikować po każdym budynku, w każdym domu, czy coś się dzieje złego, czy nie. I w takiej sytuacji trochę rola nasza obywatelów jest, żeby ingerować, kiedy coś się złego dzieje. I nie mówimy tu o klapsie, tylko mówimy o tym, że za ścianą płacze dziecko, jest ewidentnie krzyk i ewidentnie jest ta przemoc. Czy my jako społeczeństwo potrafimy już reagować w takich sytuacjach?
Coraz częściej tak, bo osoby, które pracują w ośrodkach pomocy społecznej, mówią, że rzeczywiście tych zgłoszeń jest coraz więcej, ludzie są coraz bardziej świadomi. I przede wszystkim warto podkreślić, że jeżeli ktoś zadzwoni Nie trzeba dzwonić na policję, można dzwonić do ośrodka pomocy społecznej i zgłosić, że no gdzieś w mieszkaniu za często płacze dziecko, rzeczywiście są jakieś krzyki. To można to zrobić anonimowo, nic za to nie grozi. Taka sytuacja zostanie sprawdzona. Jeżeli się nie potwierdzi, no to super, nic złego się nie stało, ale jeżeli rzeczywiście dzieje się tam coś złego, no to zawsze trzeba zareagować, żeby potem uchronić dziecko ewentualnie przed jakąkolwiek przemocą.
Myślę, że w takich sytuacjach jedna rzecz to jest to, że my się obawiamy, że może ktoś do nas zapuka, albo ten mężczyzna, który być może jest agresywny, tę agresję gdzieś tam w naszym kierunku skieruje, ale myślę, że częściej pojawia się w głowie takie zastanowienie, czy jeśli ja będę ingerować w tej sytuacji, czy nie skończy się tak, że to dziecko zostanie zabrane na przykład z rodziny, trafi do jakiegoś ośrodka i może w ten sposób to my wyrządzimy mu trochę krzywdę, bo jak wiemy, dziecko nie jest świadome tego, jak powinno wyglądać bezpieczny dom i to, co jest tam, to jest ta mama, którą mimo wszystko kocha, tata, którego mimo wszystko kocha i nie rozumie tego, że teoretycznie nie powinien tam być, powinien być w innym miejscu. I to sprawia, że nie dzwonimy w takich sytuacjach, prawda?
Ja rozumiem tą obawę i w książce rozmawiamy z Andrzejem Falkiewiczem, który pracuje w Centrum Pomocy Rodzinie w Bytomiu i on jest właśnie taką osobą, która wchodzi do domu po sygnałach o ewentualnej przemocy albo o tym, że jest alkohol czy awantura i on bada sytuację. Zabiera ze sobą dzielnicowego, obaj są ubrani po cywilnemu, przyjeżdżają cywilnym samochodem o każdej porze dnia i nocy, rozglądają się, rozmawiają z domownikami, sprawdzają, czy są pod wpływem alkoholu. I Andrzej Falkiewicz mówi, że jeżeli jest jakikolwiek sygnał, jeżeli on widzi, że coś jest nie tak, albo że rodzice są pod wpływem alkoholu, no to on musi to dziecko zabezpieczyć. Jeżeli to jest tylko alkohol, to wtedy dzwoni po najbliższą rodzinę kogoś trzeźwego, kto może się zaopiekować tymi dziećmi, a rodzice muszą po prostu wytrzeźwieć. Ale jeżeli są jakieś ślady przemocy, siniaki, dziecko się poskarży, no to on musi to dziecko zabrać. Nie może go zostawić, bo temu dziecku po prostu dzieje się krzywda. Na pewno nie jest tak, że dzieci są zabierane tylko z biedy albo tylko dlatego, że jest brudno w mieszkaniu. Rozmawialiśmy z wieloma pracownikami pomocy społecznej, którzy się tym zajmują i takie sytuacje się nie zdarzają. Naprawdę z domów są zabierane dzieci, które mają ślady przemocy i psychicznej, i fizycznej. W tej chwili w Polsce około 1400 dzieci jest już po wyrokach sądów, że są ofiarami przemocy w domach i nie ma dla nich miejsc w pieczy zastępczej, czyli w rodzinach zastępczych i w domach dziecka. I one dalej są w tych rodzinach, gdzie dalej są bite i się nad nimi ludzie znęcają.
Co, jeśli chodzi o prawo, grozi osobom, które się do takiego znęcania nad dzieckiem, zabrakło mi słowa, które takie coś robią w domu?
No tutaj wachlarz kar jest bardzo szeroki, bo to zależy oczywiście od tego, jak to oceni sąd. Niektórzy dostają wyroki w zawieszeniu, jeżeli to jest, trudno powiedzieć, mała przemoc, ale jeżeli to jest jakiś tam początek, no, do wyroków dożywocia za po prostu zakatowanie, bardzo drastyczne zabójstwo dziecka.
A o takich historiach też słyszeliśmy w ciągu ostatnich lat.
Tak, co kilka tygodni pojawiają się takie informacje. Nie ma żadnych danych niestety szczegółowych, nikt tego nie bada, ale mniej więcej 20-40 dzieci rocznie jest zabijanych we własnych domach.
A dzieci traktujemy jako osoby do którego roku życia? Do 18?
Do 18.
A co z takimi młodymi ludźmi, którzy już są na tyle, że tak powiem, ogarnięci i że wiedzą, że takie mają takie jest prawo, że nie można dać klapsa i konfabulują, żeby pogrążyć rodziców, bo są źli na nich czy coś.
I tu masz nawiązanie tej historii.
Mam taki konkretny przypadek, to jest potwierdzony przypadek, bo to mój kolega miał tak. Jego dziecko się wywaliło na hulajnodze, a w szkole powiedział, że tatuś go uderzył.
No ale też była taka historia z rodziną polską, prawda?
Afera była gigantyczna i w końcu dzieciak no przeprosił, że okłamał.
W Szwecji.
Co z takimi przypadkami?
Jasne.
Bo to w takiej sytuacji, jeżeli to jest złamanie prawa, no to najpierw, rozumiem, wjeżdża policja, kuje rodziców, aresztuje ich, a potem się okazuje, że to były żarty dziecka.
Nie, akurat nie wiem, czy w twoim przypadku było od razu kucie.
Czy jest odpowiedzialność wtedy dla dziecka jakaś za to? To nie był mój przypadek, tylko przypadek mi znany. To podkreślmy, żeby nie było, że ja dziecko biłem.
W przypadku historii, którą opowiadasz. Nie spotkałam się z tym, żeby od razu zakuwano rodziców w kajdanki, jeżeli tylko dziecko powiedziało, że coś mu rodzic zrobił, jeżeli nie ma ewidentnie ciała lub...
No nie, no byli wzywani do szkoły,
Ale nie mówimy o zakuwaniu w kajdanki. Wątpię, żeby ich zakuto tam w kajdanki.
ale mówi, pani powiedziała na początku, że klaps jest przestępstwem. No przestępstwo jest karane według kodeksu.
Tak, ale nikt za jednego klapsa od razu nikogo nie zakuje w kajdanki. I tu też przytoczę badanie.
No ale jak dziecko powie w szkole, że tata mnie pobił, czy mama mnie pobiła, to...
To nie pojedzie od razu policja i nie zakuje nikogo w kajdanki, tylko najpierw to sprawdzą. I są badania, które były przeprowadzane wśród dzieciaków, które zgłaszają przemoc.
Mhm.
I tylko 2 do 6% dzieci kłamie na temat tego, że było ofiarą przemocy. Oczywiście to się zdarza i tu powinny służby dokładnie to zbadać. I zawsze jest rozmowa z psychologiem dziecięcym w szkole, jest rozmowa z pracownikami opieki społecznej, którzy przyjeżdżają i sprawdzają, rozmowa z policją i wszystkie strony są przesłuchiwane czy składają wyjaśnienia.
No właśnie, ale jakie jest...
I tutaj już
No dobra, jakie są konsekwencje prawne dla takiego dziecka? 17-latek na przykład tak zrobił. I co wtedy go spotka?
no, nie ma konsekwencji, jeżeli skłamie.
Za fałszywe zeznania, składanie fałszywych zeznań?
No nie, nie ma żadnych konsekwencji dla takiego dziecka.
A, to znaczy, że może być taka sytuacja, że dziecko będzie terroryzować rodziców.
No na pewno takie sytuacje się zdarzają, ale one nie są tematem naszej książki. Tak jak mówię, są to bardzo jednostkowe przypadki.
No ale warto też mówić o...
No nie, no możemy obwiniać dzieci, że kłamią temat przemocy.
Ja nie obwiniam, tylko ja wychodzę z tej historii, że klaps jest przestępstwem.
To się zdarza bardzo, bardzo rzadko.
Rozumiem, że tak jest, ale uważam, że są jakieś sytuacje w życiu, że
Wiem, że w Polsce ginie do 40 dzieci rocznie z rąk rodziców, a nie znam przypadku, żeby rodzic zginął z ręki dziecka.
w Polsce nie zginął...
Poniżej 18? Nie wiem.
No to myślę, że Wystarczy poszukać i znajdą się takie przypadki. No, na pewno no, <laughs> nie uwierzę w to, że nie ma takiego przypadku, że ktoś poniżej 18 roku życia targnął się na życie rodziców.
Poszukamy. Znam historię chłopca. Znam historię chłopca, który bronił swojej matki, która była katowana i rzeczywiście zrobił krzywdę ojcu.
Ależ oczywiście ja w ogóle nie stawiam wątpliwości sytuacji, że takie historie są, ale no, pytam po prostu, jak w drugą stronę możemy jakoś reagować, no bo możemy dojść do sytuacji, kiedy właśnie dziecko w takim wieku nastoletnim, kiedy już pewne tematy są mu bardziej dla niego jasne niż dla małego dzieciaczka i może wykorzystać to prawo, żeby właśnie zrobić na złość rodzicom, po prostu, bo jest złośliwym nastolatkiem.
Ale są one naprawdę jednostkowe. Tak, ale w takim razie, w takich sytuacjach jest postępowanie, jakby jest to wszystko sprawdzane i służby tutaj no, muszą stanąć na wysokości zadania.
I
No.
No i trochę ten temat, no tak, a trochę ten temat odbijasz od tematu klapsa, a nikt 15-latkowi klapsa nie da.
konsekwencji dla takiego dzieciaka nie ma żadnych.
Mówimy o klapsie, który pada na pupie pięciolatka
Oczywiście przemoc wobec dzieci dotyczy głównie,
Nie no, 15-latka to już z pięści się wali, tak?
na przykład.
No, nie rozumiem.
No, kto wali, ten niech wali, no ale to on będzie odpowiadał za odpowiedzialność.
No nie no, ja w ogóle nie zakładam, że ktokolwiek wali, no ale...
Ale jakby cały czas odbijasz się od klapsa, teraz wyszedł taki gruby temat, klaps na pupie pięciolatka jest coś czymś niefajnym.
No ale mówimy o, jeżeli dziecko jest do 18 roku życia, no to przepisy dotyczą wszystkich tych wieków.
No widzisz, miałeś 16-latkę, która kradła hajs, znaczy wypłacała pieniądze, taka 16-latka również została pociągnięta do odpowiedzialności jak praktycznie dorosły człowiek, więc pewnie jeśli dochodzi do 15-latka czy 16-latka, który zaatakował swoich rodziców, również zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, również to można zrobić. A prawda jest też taka, że jeśli dziecko jest ofiarą przemocy w rodzinie od małego, to zazwyczaj to nie jest dziecko, które potem idzie i tym wszystkim opowiada dookoła, że tak się dzieje, które milczą.
głównie to są dzieci, które jeszcze nie potrafią mówić. Kamilek z Częstochowy miał 8 lat, ale miał takie schorzenia, że też nie potrafił powiedzieć, co mu dolega. Starsze dzieci już raczej sygnalizują, że są ofiarami przemocy i wtedy służby już nie mają wątpliwości i
No ale my mówimy,
I jeśli
wkraczają.
ale właśnie mi chodzi o...
sygnalizują, bo są też pewnie takie dzieci, które nie mówią, bo w domu jest źle, więc nie przynoszą do domu swoich problemów i siedzą cicho, bo są tak zastraszone.
Boją się.
Więc to mówimy o takich skrajnych przypadkach dzieciaków, które naprawdę mają beznadziejne życie.
No ale są skrajne przypadki.
No.
Ja w ogóle tego nie stawiam w wątpliwość, tylko że jeżeli będziemy wychodzić od tego, że jeden klaps jest przestępstwem, no to porównujesz się rzeczy jeden klaps do przemocy, jakiejś terroryzowania dziecka.
Tylko to my nie wyszliśmy z tego, że to jest przestępstwo. Wyszliśmy od tego, co zostało inspiracją.
Nie stawiamy znaku równości, ale klapsy są zabronione.
Czyli siedzisz wśród znajomych i mówisz, że daję klapsy dziecku, dopóki się nie uspokoi.
Nie można bić dzieci.
No dobra, to w tym, wróćmy do początku rozmowy, to w tym towarzystwie państwo siedzieli i padła ta historia. Jak pani myśli, czy w innych przypadkach w tym towarzystwie ktoś też klapsa mógł dać, a nie powiedzieć o tym?
No oczywiście, że mógł dać. Ja sama mam wyrzuty sumienia, bo zdarzyło mi się krzyknąć na 3-letnią córkę.
I teraz, no właśnie.
Powiedziałam jej coś w stylu, że jej zabiorę tą zabawkę, bo już mnie wkurza. I potem mnie zamurowało, jak ona siedziała, bawiła się lalkami i odtworzyła tą sytuację między lalkami. Także każdy rodzic ma na sumieniu różne historie, z których się na pewno wstydzi i ma wyrzuty sumienia. Ja nie twierdzę, że wszyscy biją dzieci, bo mam nadzieję, że coraz mniej. Oczywiście, że jak ja byłam mała, to to było bardziej powszechne, ale na szczęście to postrzeganie przemocy wobec dzieci się zmienia i postrzeganie tego, że jednak klaps jest zły, też się zmienia, co pokazują nam badania, ale jeżeli Był rzecznik praw dziecka, który mówi, że klapsy nie są szkodliwe i nie należy ich zrównywać z katowaniem. Jeżeli były minister sprawiedliwości mówi, że on też dostawał klapsy i to w sumie wyszło mu na dobre, no to jednak coś jest nie tak, bo nie, klapsy nie są dobre i nigdy nie były, nikomu nie wychodzą na dobre. Mogły komuś nie zrobić krzywdy jednorazowy klaps, okej, ale jest to zabronione w Polsce i nie wolno tego robić.
Rozumiem to.
I spór trwać będzie. Ja myślę, że nie ma tutaj dobrego załagodzenia tej sytuacji.
Ja nie jestem rodzicem, ja jestem poza tym sporem, no ale...
Ja bardziej mogę się odbić od tego, co powiedziałeś, że istnieje oczywiście teraz duża grupa osób, która twierdzi, że bezstresowe wychowanie to jest takie, jakie dzieci powinny dostawać. Ja uważam, że nie do końca to jest poprawne.
No to jest druga skrajność, także
I to jest druga skrajność i temu też mówimy nie, bo znaczy ja mówię na przykład nie, myślę, że też byś powiedział.
A czy dopuszczają panie możliwość, że można bez klapsa ukarać dziecko tak, że będzie miało traumę do końca życia i nawet nie
No tak, bo
no
używając tych wyrazów?
przemoc psychiczna też jest.
jest także przemoc psychiczna przecież, oczywiście.
No właśnie, więc to, czy to też jest jakby się zalicza do jednego? Bo to można ktoś dziecka nigdy nie uderzyć, a to dziecko będzie straumatyzowane do końca życia, bo
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
go psychicznie zajedzie ten
Oczywiście, no
Tak.
rodzic.
przemoc ma wiele odcieni. To nie jest tylko bicie pasem, ręką czy czymkolwiek, ale to jest także na przykład strzelanie focha do dziecka, nie odzywanie się do niego całymi godzinami, kazanie mu siedzieć w pokoju, to też jest forma przemocy.
Tylko może nie takiej, za którą owy rodzic pójdzie do więzienia.
Jasne, ale może wyrządzić także dużą krzywdę dziecku.
No i właśnie, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci, niech powiedzmy każdy ma swoją teorię, bo my w Polsce wiemy najlepiej, co się robi w swoim domu i tak dalej, ale są pewne kwestie, czyli przemoc wobec dzieci, przemoc fizyczna, jakakolwiek, nie jest fajna dla dziecka po prostu. I zaczęło się od i fizyczna, i psychiczna, absolutnie tak.
Jakakolwiek w ogóle przemoc nie jest fajna i do tego trzeba zacząć.
I ta książka się właśnie, ta książka właśnie o tym mówi, jak reagować, co zrobić, o historiach, które są absolutnie tragiczne. I ty, pisząc tę książkę, co miałaś w głowie i co po tej książce masz? Czy to totalnie gdzieś odwróciło trochę twój, może nie światopogląd, ale przede wszystkim myślę, że to są traumy, których ciężko się wyzbyć, czytając o nich i słuchając każdego dnia.
Wiesz co, chyba nauczyła mnie tego, żeby reagować. Tak jak wtedy się nie odezwałam w czasie tego spotkania, tak teraz już, no nie wiem, czy mam w sobie taką siłę, ale przynajmniej mobilizację, żeby zareagować i też wiem dzięki ekspertom, jak to robić, bo czasem też nawet widzimy na przystanku w sklepie, rodzice się śpieszą, dziecko marudzi, kładzie się na ziemi, bo chce zabawkę, oni nie chcą mu jej kupić, zaczyna się jakaś szarpanina albo przepychanki. I tutaj jedna ekspertka mi podpowiedziała, wystarczy podejść do tego rodzica, zapytać o godzinę albo cokolwiek innego, czy może mi pani podać torebkę, żeby go wytrącić po prostu z tego szału, z tej wściekłości. Dziecko też wtedy łatwiej uspokoić. I właśnie najważniejsze jest to, żeby w ogóle zareagować, żeby cokolwiek zrobić. Nie trzeba dzwonić od razu na policję, wystarczy zadzwonić do pomocy społecznej, która jest najbliżej nas, do szkoły, do przedszkola i dać sygnał. I taka sytuacja powinna zostać sprawdzona. A jeżeli się nie potwierdzi, no to super. A jeżeli się potwierdzi, to my możemy komuś uratować dziecku zdrowie albo życie.
No właśnie, i niech o tym też będzie ta rozmowa, o tym, by być czujnym i reagować w sytuacji, kiedy ewidentnie na naszych oczach komuś dzieje się krzywda i mówimy tu o dzieciach, ale tak naprawdę tyczy się to każdego z nas, bo i w dorosłym życiu takie momenty mają miejsce. Czy coś jeszcze chciałabyś dodać na koniec?
Nie no, bardzo ciekawa dyskusja.
Bardzo gorąca była ta dyskusja. Bardzo gorąca dyskusja, a myślę, że dużo jest różnych komentarzy w naszym czacie, ale są też takie, które może osoby, które chętnie by sięgnęły po tę książkę, do czego zachęcamy. Kwaśne jabłka przemocy wobec dzieci. Magda Mieśnik była z nami. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dobry wyrzut emocji o poranku, co? <laughs> Dobry strzał adrenalinki.
A ja myślę, że powinno się po prostu uznać, że dziecko jest dzieckiem, a nastolatek nastolatkiem i w przypadku nastolatków, no nie wiem, no sorry, ale jeżeli masz krnąbrnego nastolatka w domu i masz poczucie, że nawet nie możesz mu brzydko powiedzieć, że jest krnąbry, no to trochę się zapędzamy w
No nie wiem, czy ktoś daje klapsa nastolatkowi.
No ale to co, klapsa mu dasz też mówisz, to nie mówimy o klapsie dla 15-latka, no błagam cię, no jakby
jakiś kozi róg, no bo...
No wiecie, nas nikt nie uczył bycia rodzicami, ale musimy być
i są kary i trzeba jakby jakoś nauczyć się
No
świadomi, że
znaleźć ten swój środek.
ale to wtedy jest przemoc psychiczna, nie kumasz tego?
przemoc jest zła.
No ja rozumiem, że można wszystko podciągnąć pod przemoc psychiczną, jeśli ktoś bardzo tego będzie chciał.
No właśnie, i chodzi mi o takie popadanie w skrajność, to że to zaraz dojdziemy do jakiejś ściany, no.
No ale nie bądźmy tymi skrajnymi osobami, o których dużo mówimy, że jeśli coś powiesz tak, jeśli, nie wiem, nie zagłosujesz na tę stronę, to jesteś taki i taki. No nie mówimy o skrajnościach.
No dobra, no a jeżeli widzisz, że dziecko piąstkami okłada mamusię, to to jest przemoc wobec mamy, czy nie?
I tu mówisz znowu o skrajności.
No ale mówi się, że nie podnosi się ręki na matkę.
No ale to mówisz o dziecku, które ma ile lat?
No nie wiem, 5.
Które podnosi rękę. I oczywiście, i to znaczy, że ta matka popełniła błąd w wychowaniu, bo pozwoliła sobie na to, żeby dziecko ją klepało pięściami, no.
No to...
Jakby masz...
No ale jak już klepie, to co ma zrobić wtedy? To jaka jest odpowiedź, jaka jest rada takiej matki?
No na pewno nie usiąść i mu oddać po
No
A
prostu w twarz.
klaps na pewno nie przyniesie niczego dobrego,
ja nie mówię, że ma jej oddawać.
To jest...
No ale jakąś formę kary można zastosować, nie wiem.
I jakieś formy kary są. I były programy pod tytułem Ustaw dziecko w rogu i niech siedzi na karnym jeżu.
Bo zaraz będzie, że szlaban na telewizor czy na internet to jest też przemoc.
Jest to... Nie, że zaraz będzie, bo teraz już się zakręcasz w takiej skrajności rzeczywiście.
No nie wiem, no ja nie mam dzieci, na szczęście.
No i to jest najśmieszniejsze, że my dyskutujemy o tym, nie mając dzieci najgłośniej.
No i właśnie.
Niemniej ja się zgadzam z tym, że są inne sposoby, by dziecko wychować i nie zawsze klapsem. Czy ojciec, czy mama, które da lekkiego klapsa w pupę, jest przestępcą?
Ale ja nie powiedziałem ani razu o klapsie.
Absolutnie nie. I zrozummy to w końcu, że to nie o to chodzi w tej rozmowie. Mówimy o sytuacji, czy jest przestępcą?
No nie, no jest przestępstwo, jest przestępcą. Jest przestępcą.
Czy jest przestępcą człowiek?
jeżeli zostanie skazany, ale według prawa
Według prawa tak, zostanie skazany.
A jak zostanie skazany.
jest to zabronione.
Ale wyobraź sobie, że idzie sprawa do sądu, bo rodzic dał klapsa dziecku.
A no tak, ale klaps z obdukcji nie wyjdzie.
Nie idą sprawy do sądu, bo dziecko dostało klapsa w pupę od rodzica. No to nie są sytuacje, o których mówimy.
Nie, najpierw jest to badane i ewentualnie, jeżeli to jest ciągła przemoc, to jest zakładana niebieska karta. Od jednego klapsa nikt nikogo do więzienia nie wsadzi, ale jest to zabronione i nie wolno bić dzieci.
To jest według prawa, każdy w domu robi to, co robi, ale absolutnie nie zgadzamy się na przemoc wobec dzieci, fizyczną, psychiczną, jakąkolwiek.
Ale nikt nie bije.
Sposoby na utemperowanie młodzieniaszka są, niekoniecznie musi być to przemoc.
Na pewno są. Byle to nie była przemoc psychiczna.
Ani fizyczna.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.